Mam do policzenia długość tego boku. Tą długość oznaczyłem jako c. I liczymy tą długość twierdzenia cosinusów. O twierdzeniu cosinusów więcej możesz poczytać sobie tutaj. Ten wzór stosujesz w ten sposób, że jeżeli masz dwa boki oraz kąt między nimi, no to właśnie z tego wzoru możesz policzyć długość tego boku naprzeciwko kąta. No i to jest właśnie dokładnie nasza sytuacja, ponieważ mamy dwa boki, długości dwóch boków i kąt między nimi. Czyli z tamtego wzoru c kwadrat równa się 8 kwadrat plus 12 kwadrat minus 2 razy 8 razy 12 razy cosinus kąta między tymi bokami, czyli 120 stopni. Następnie upraszczam to wszystko, no i tutaj się pojawia problem, że trzeba policzyć cosinus ze 120. Ile jest cosinus ze 120, to w tabelce nie odczytasz, prawda, bo to jest za duży kąt. Dlatego trzeba zastosować wzór redukcyjny, konkretnie chodzi mi o ten wzór, czyli cosinus ze 180 minus alfa to jest minus cosinus alfa. A w naszym wypadku cosinus ze 180 minus 60 to jest minus cosinus 60. No i dalej to już prosto, ponieważ cosinus 60 jest 1 druga, czyli napisałem minus 1 druga i zamiast cosinusa ze 120 mogę napisać minus 1 druga. No i dalej upraszczam. Wychodzi, że c to jest pierwiastek z 304. 304 nie spierwiastkuje, ale mogę rozbić na 16 razy 19 i 16 spierwiastkować. I wychodzi, że c to są 4 pierwiastki 19.